Co, znowu nie możesz zasnąć? Nic dziwnego. Ja też jestem cały czas na nogach. To ja, twój kortyzol. Nie jestem potworem, jak niektórzy myślą. Jestem systemem alarmowym, stworzonym do kryzysów, nie do codzienności. Moją rolą jest chronić cię w sytuacjach zagrożenia. Tylko że twoja codzienność ostatnimi laty to jakby niekończący się kryzys. Wysyłałem ci sygnały, zmęczenie, napięcie, bezsenność, żebyś o mnie pamiętała i zechciała coś z tym zrobić. Ale jeśli mnie ignorujesz, to zaczynam w końcu działać przeciwko tobie. Nie chcę. Po prostu nie mam wyboru. To też nie twoja wina. Po prostu wpadliśmy razem w spiralę. Ty, próbując ogarnąć wszystko naraz. Ja, próbując cię chronić.
I może właśnie teraz jest pora, żeby zamiast się z tym szarpać, sprawdzić, co naprawdę dzieje się w środku. Nie dokładaj sobie więcej stresu, zwłaszcza jeśli powinnaś sprawdzić, czy nie masz go już za dużo. Badanie kortyzolu i innych hormonów z uPacjenta zrobisz komfortowo z własnego domu. Na spokojnie i bez bieganiny, bez korków, bez kolejek i bez proszenia się o skierowanie. Totalnie na własnych zasadach i z 20% zniżką z kodem KORTYZOL przy minimalnym zamówieniu za 299 zł.